W psychologii ludzie, którzy nie potrafią cieszyć się rzeczami, które kiedyś kochali, często doświadczają stanu zwanego anhedonią. Kiedy mózg przestaje odczuwać przyjemność nie dlatego, że radość zniknęła, ale dlatego, że coś w środku stało się obojętne. Objawia się to przerywaniem piosenek w połowie, bo żadna nie brzmi dobrze. Otwieraniem kilku aplikacji i zamykaniem ich od razu, bo nic nie trzyma uwagi. Leżeniem w łóżku cały dzień i wstawaniem zmęczonym, bezcelowym przewijaniem ekranu, pragnieniem kontaktu i jednoczesnym odrzucaniem go. Gdy w tym stanie znajdzie się coś, co wywoła choć odrobinę emocji, ludzie powtarzają to w kółko. Nie dla radości, ale żeby przerwać odrętwienie. Dlatego zaczynają gonić za intensywnością, odtwarzając emocjonalne sytuacje, kłócąc się nieprzespanymi nocami, podejmując impulsywne decyzje. Bo nawet dyskomfort wydaje się łatwiejszy do zniesienia niż emocjonalna cisza. Zaobserwuj, jeśli chcesz zrozumieć więcej na temat psychologii.